Porozmawiajmy sobie dzisiaj o symptomach. Dlaczego one się pojawiają i co oznaczają. Dlaczego w ogóle ich doświadczamy? Ale zaraz, zaraz, kim ja jestem? Nazywam się Magdalena Czekaj, jestem dietetykiem klinicznym, specjalizuję się, koncentruję się na pomaganiu osobom w odżywianiu w chorobie Leśniowskiego Crohna i wrzodziejącym zapaleniu jelita grubego. Sama mam doświadczenie ponad, ponad dziesięciu lat wrzodziejącego zapalenia jelita grubego, które całkowicie wyleczyłam, stosując pełnowartościową dietę roślinną. Ciekawą sprawą jest to dosyć takie zabawne, że e, ludzie często mówią, że każdy jest inny. Ale w kwestii odżywiania nie do końca się z tym zgadzam, bo niby dlaczego ludzie na całym świecie, e, z którymi ja mam kontakt, doświadczają tych samych objawów, niezależnie od tego, co jedzą. Doświadczamy tych samych objawów, a więc nie do końca jesteśmy tacy inni. Więc dlaczego wszyscy doświadczamy tych samych symptomów? Ciało wysyła ci wiadomość. Słuchaj, jest w organizmie coś, co wymaga, co musi zostać usunięte. W tej chwili żyję pełnią życia, mam piątkę dzieci, prowadzę biznes, mam dużo zwierząt, jeżdżę konno, jestem wolna od jakichkolwiek leków i prowadzę po prostu najcudowniejsze życie, jakie tylko może być. Nawet lepsze niż przed tym stanem, kiedy dostałam diagnozę. Jestem <laughs> przeszczęśliwa, że nie muszę być, tak jak mi lekarze mówili, na lekach do końca życia. Prawie cztery lata temu byłam w naprawdę trudnej sytuacji. Naprawdę ciemnym miejscu swojego życia. Chora, bez mocy, bez siły, bez energii do działania, przykuta do toalety i do łóżka. Ale udało mi się wyciągnąć się z tej trudnej sytuacji. I tu na tym kanale chcę Ci pokazać ten piękny sposób wyjścia z tak trudnej sytuacji, jakim jest zapalenie jelit. Symptomy, które generuje ciało, to de facto w rzeczywistości jest bardzo dobry objaw.
Jeśli blokujesz symptomy, to tak naprawdę powodujesz, że twoje ciało nigdy nie wyzdrowieje. Nie jest to dla ciebie dobra sytuacja, blokowanie symptomów, ani w krótkiej perspektywie, gdzie rzeczywiście leki przez chwilę działają, ani w długiej perspektywie. Zauważyłeś, prawda? Leki działają, działają, a w pewnym momencie przestają działać. I tak naprawdę, kiedy zaczynasz jeść więcej błonnika, zaczynasz mieć więcej symptomów, to de facto w rzeczywistości twoje ciało wyświadcza ci przysługę, ponieważ zaczyna wyrzucać cały śmietnik, który nagromadziłeś przez lata, naście czy nawet całe dekady w swoim organizmie. Czasami ciało potrzebuje całe lata, żeby pozbyć się tych wszystkich śmieci, które władowałeś w siebie przez wiele lat swojego życia. Dlatego tak ważne jest, aby ten proces wspierać, a nie go blokować. I tu jest kwestia wchodzenia w tryb lęku. Tryb lęku spowoduje, że nigdy nie pozwolisz sobie, aby ten proces zaszedł tak, jak potrzebuje, tak jak powinno się to stać. I jeśli nie pozbędziesz się lęku przed symptomami, to jest duża szansa, że nigdy nie wyzdrowiejesz. Bardzo ważne, abyś wyzbył się lęku, abyś zaufał procesowi i pozwolił ciału wykonać swoją pracę. Pracę naprawczą. Ono jest w tym doskonałe, jest dokładnie do tego stworzone i zaprojektowane. Prawda jest taka, że jeśli będziesz się bać symptomów, to prawdopodobnie nigdy nie wyzdrowiejesz. Cała zabawa polega na tym, aby nie tłamsić symptomów. Cała zabawa polega na tym, aby pozwolić, aby te symptomy się objawiły i aby ciało mogło przejść cały proces zdrowienia. Nie możesz tłamsić symptomów, jeśli chcesz powrócić do zdrowia. Ludzie, którzy na przykład jedzą mięso, bo też są takie pomysły w sieci, dieta carnivore, i twierdzą, że ich symptomy takiej czy takiej choroby nagle zniknęły, to dlatego, nie dlatego, że ozdrowieli, tylko ciało znowu wchodzi w tryb kumulowania toksyn i prace naprawcze zostają przerwane. Jeśli będąc na tej diecie, o której mówię na moim kanale, czyli jesz bardzo dużo błonnika i go nie trawisz, to nie z błonnikiem jest coś nie tak, tylko po prostu twoje ciało wymaga wyzdrowienia, twoje jelita wymagają leczenia, samoleczenia, bo tylko one same potrafią się naprawić. Także to nie jest coś z błonnikiem, tylko po prostu Proces zdrowienia jeszcze trwa i nie zaszedł do końca. Mówiąc w skrócie, jeżeli nie możesz jeść dużych ilości błonnika, to znaczy, że no nie jesteś zdrowy, że jest problem w Twoim ciele do rozwiązania. Jeśli możesz jeść duże ilości błonnika, to znaczy, że Twoje ciało, Twoja psychika, to wszystko jest w bardzo dobrym miejscu. Ja lubię często powtarzać i trochę to jest takie motto moje życiowe, że choroba jest wezwaniem do zmiany. Ciało wysyła dobitną wiadomość, będzie się coraz bardziej, coraz bardziej domagało, hej, to co robisz bardzo mi szkodzi, ja już tak dłużej nie mogę i albo się zmienisz, albo cię do tego zmuszę. To bardzo utrudnia sprawę, że wpadamy w wielki strach, kiedy doświadczamy symptomów. No to jednak jest przerażające, kiedy odwracasz się i widzisz w toalecie mnóstwo krwi. I nie jest to y, miesiączka. No, cały sekret tkwi w tym, żeby zrozumieć, że ta krew w toalecie to w zasadzie jest piękny objaw, bo to jest mechanizm skuteczny twojego ciała, który próbuje naprawić to, co wymaga naprawy w organizmie. To nie jest coś, co należy zwalczać, tylko zastanowić się, jaka jest przyczyna i wspomóc twój, twoje ciało w tym procesie. To jest taki moment, w którym musisz sobie zdać sprawę, że twoje ciało i twoje zdrowie jest w twoich rękach i musisz sam z, z wiarą w własną moc samoleczenia wyruszyć tą swoją osobistą, leczniczą podróż. Zrozum, że twoje ciało wyświadcza ci przysługę, generując symptomy, po to, abyś zaczął żyć lepiej. Ono to ciało nie działa przeciwko tobie. Wprost przeciwnie. Chce dla ciebie <laughs> jak najlepiej. Ono siebie nie atakuje. Ono zawsze próbuje się naprawić. Ono się bez przerwy próbuje wyleczyć. To my jesteśmy tym elementem, który tłamsi symptomy, który szkodzi ciału. To my się stresujemy, jemy niewłaściwą dietę, tryb walki i ucieczki, który, w którym często funkcjonujemy przez dużą część dnia, leki, które przyjmujemy. No i prawda jest taka, że te leki działają, działają, tak jak mówiłam, no i niestety, ale w pewnym momencie przestaną działać. Żeby tak było, że możesz sobie do końca brać życia, brać leki i cieszyć się fajnym, wygodnym, komfortowym, harmonijnym życiem. Otóż nie, bierzesz leki, przestają działać, bierzesz coraz silniejsze, zdrowie jest coraz bardziej zrujnowane, objawy są coraz gorsze, coraz silniejsze leki trzeba brać. Potem się pojawia kwestia albo nowotworu, albo wycięcia jelita. No i Także prędzej czy później musisz znaleźć przyczynę i uzdrowić przyczynę. Tak czy siak na lekach nie będziesz mieć szczęśliwego, radosnego życia. To po prostu jest niemożliwe. Już nie mówiąc o tym, że jak będziesz brać leki przez długi okres czasu, a bierze się latami, one będą miały pewne swoje skutki uboczne. Zacz, później zaczniesz brać, kolejny lekarz przepisze ci e, leki na skutki uboczne tego pierwszego leku. I to tak będzie się toczyło, toczyło. Bardzo ważne, abyś pojął, zrozumiał i uwierzył, że Pan Bóg stworzył nas po prostu, Pan Bóg Stwórca stworzył nas po prostu idealnie. I jeśli będziesz wierzyć w tą swoją moc samouzdrawiania, to nic cię nie powstrzyma. Będziesz mógł odzyskać zdrowie i żyć swoim życiem. Nie zostaliśmy stworzeni, nie pojawiliśmy się na tej planecie po to, żeby borykać się z jakimiś chorobami. To jest w nas coś takiego, co powoduje brak równowagi. I tak sobie brniemy w to i brniemy i brniemy i liczymy na to, że jakaś magiczna pigułka rozwiąże nasze problemy. Niestety sami kreujemy wiele chorób w naszych ciałach, a już na pewno te choroby zapalne jelit. Nasze emocje, leki, które przyjmujemy na różne inne tam schorzenia, jedzenie, które jemy, pseudojedzenie, bo to nie wiem, czy zgodzicie się ze mną, że w tej chwili mało to jedzenie przypomina silny stres, w którym żyjemy. Te symptomy są czymś dobrym, czymś, co się musi pojawić, tak aby twoje ciało mogło wykonać pracę naprawczą. Ty masz tylko zapewnić odpowiednie warunki, aby ten proces samoleczenia przebiegał bez zakłóceń. Czyli odpowiednio się odżywiać, zapewnić sobie odpowiednią ilość snu, wody, odpoczynku, ćwiczeń. To są twoje zadania. Jeśli dobrze zrozumiesz, dobrze pojmiesz to cudowne połączenie naszych emocji, naszego umysłu i ciała, no to po prostu nic cię nie powstrzyma, po prostu będziesz zdrowieć. Przy zachowaniu jeszcze tych pozostałych um, warunków zdrowienia, o których mówię na moim kanale. Po prostu nic cię nie powstrzyma. Ciało zrobi to, co pomyśli umysł. Najpierw tu musi być zdrowo też w głowie, plus pozostałe wszystkie warunki, czyli woda, sen, jedzenie, aktywność fizyczna, zarządzanie stresem, a wtedy ciało idealnie wykona pracę samoleczenia. Ty będziesz mógł zająć się swoim życiem tak, jak powinieneś, bo twoje życie i twoje ciało ma być wolne od choroby. Do tego zostało powołane, nie do tego, żeby się z czymś tam zmagać, a potem latami przyjmować leki i stopniowo, stopniowo po prostu popadać w coraz gorszy stan. To nasz Stwórca nie wymyślił choroby, to my kreujemy chorobę poprzez nasz umysł, nasze złe nawyki. I tak im, im, im czyściej będziesz jadł, tym więcej ciało będzie mogło usuwa, usuwać tej śmieciowej materii. Tak, kiedy zaczniesz jeść więcej błonnika na tej diecie, doświadczysz nasilenia objawów, ale to tylko dlatego, że twoje ciało wyświadcza ci przysługę. Ono wreszcie może pozbywać się śmieci. Kiedy ja przechodziłam przez swoją leczniczą podróż, to też był dla mnie pewien proces myślowy. Na szczęście miałam właśnie coacha, który mi to tłumaczył, że to jest okej, że mam się nie bać, mam się zrelaksować, mam się cieszyć. Po prostu pozwolić, żeby proces zaszedł od początku do końca, nie przerywać, nie tłamsić, nie biec po lekarstwa. I w końcu to zrozumiałam, że mam zaufać procesowi i to był moment, w którym rzeczy zaczęły się same układać. Symptomy najpierw się nasiliły, ale bardzo szybko zaczęła, zaczęłam widzieć małe kroczki poprawy. Każdego dnia dostrzegałam, że coś jest lepiej, coś jest lepiej. Więc to dało mi wiarę i ufność, że nareszcie idę w dobrym kierunku. Wyzbądź się strachu w całym tym procesie, ponieważ strach naprawdę będzie utrudniał proces samoleczenia albo, albo go w ogóle uniemożliwi. Pozbądź się tych złych, chorych emocji, które przekładają się później na ciało. W pewnym momencie znajdziesz się po tak zwanej drugiej stronie i zobaczysz, że to się wszystko skończy, że będzie już tylko dobrze i po prostu będziesz z siebie bardzo dumny, że udało ci się samodzielnie pokonać swoją chroniczną, nieuleczalną medycznie chorobę. Dużo, dużo wiary we własne ciało. Gdy dobrze połączysz głowę, twój umysł i twoje ciało, oddasz się sile wyższej i zaufasz, to jest niesamowite, jakich rzeczy jesteś w stanie dokonać. I tak jak mówiłam, ja byłam naprawdę w beznadziejnej sytuacji, ale udało mi się wyciągnąć z tego wszystkiego. I chcę Ci tylko powiedzieć, że jestem tutaj po to, żebyś zrozumiał, zrozumiała, że nie musisz cierpieć, że jest wyjście z tej sytuacji, że jest wspaniały, naturalny, najbardziej naturalny, jaki może być sposób wyleczenia się z chorób zapalnych jelit, bez żadnej suplementacji, żadnych zewnętrznych działań. Ja lubię mówić, że wszystko, czego potrzebujesz, aby wyleczyć swoją nieuleczalną chronicznie chorobę, tak naprawdę znajduje się w Twoim najbliższym Lidlu czy innym Twoim supermarkecie. Tylko komu to się opłaca?
Myślę, że tu jest pies pogrzebany. To jest zbyt proste. Jak chcesz, jeśli chcesz wyzdrowieć naturalnie, to musisz postępować również naturalnie. Żadnych dziwnych proszków, środków, suplementów, wyciągów. Po prostu ciało zrobi to samo. Stwórz mu tylko odpowiednie warunki. Bo tak działa natura. Zatem jeszcze raz. Chodzi o to, by nie tłamsić symptomów. Pozwolić im, żeby one się pojawiły i zaufać procesowi, że to się skończy. Te, że te symptomy są po coś. Nie tak, bo sobie ciało wymyśliło, wywołam biegunkę, powstaną wrzody. Jest jakieś tego uzasadnienie. A więc ty masz wspierać ten proces i pozwolić, aby zaszedł do końca, bez tłamszenia objawów, bo tłamszenie objawów zatrzyma ten proces i sprawi, że zdrowienie nigdy nie nastąpi. Wiara, ufność i brak strachu. I teraz jeśli jesteś gotowy, ja jestem tutaj po to, żeby pokazywać właśnie krok po kroku, w jaki sposób to zrobić, jak odbudowywać tą florę jelitową, żeby jelita same mogły się naprawiać. Jeśli jesteś gotowy, zapraszam Cię, pod filmem jest link do bezpłatnej konsultacji takiej wstępnej ze mną i możemy omówić krok po kroku, w jaki sposób możesz wspomóc ten proces samoleczenia. Tłumaczę tutaj w swoim programie, w naszych rozmowach, że czy colitis, czy leśniowskiego Crohna to są stany, które to jest bardzo, bardzo możliwe i prawdopodobne, że możesz je sam wyleczyć. Tylko musisz wiedzieć, jak to zrobić. A jest wyjście, bo ja sama tego dokonałam. I teraz się po prostu z tym dzielę. I jeszcze taka ważna, ważna rzecz. Praca tutaj nad sobą i nad swoim procesem samoleczenia wymaga bardzo dużo zaangażowania. Ale prawda jest taka, że walczysz o swoje życie i dokładnie nie ma co przebierać w środkach, nie należy się tutaj, nie wiem, obijać, tylko naprawdę dosłownie walczysz o swoje życie. I tego typu to jest walka. Ale yy, ogólnie zobaczysz, że będzie smacznie i wcale nie tak strasznie. Bardzo czuję taką potrzebę, żeby dzielić się z wami, yy, jak możesz sobie poradzić, jak możesz się sam wyleczyć, jak w ogóle wyjść też z tej yy, mentalności ofiary.
Daj sobie z lekarzami, którzy ci w kółko powtarzają, że tego się nie da wyleczyć, że dieta z tym nie ma nic wspólnego. Daj sobie po prostu z tym spokój. No i naprawdę właśnie to, co wspomniałam, wyjść z tej mentalności ofiary. Na pewno w przypadku niektórych osób może być też taki problem, że jak, tak jak na przykład ja miałam tą chorobę ponad dziesięć lat, ona stała się częścią mojej tożsamości i może być, pojawić się też taki problem, a co, kim ja będę bez tej choroby, tak? To też jest taki proces do przepracowania, może z psychologiem, może z terapeutą, albo po prostu samemu na własnych medytacjach, podczas własnych medytacji. Także nie ma sensu chyba chodzić do osób, które ci tą moc i wiarę w siebie będą odbierały. Uważam, że po angielsku się mówi ask the patient, not the doctor, czyli zapytaj, idź tam do ludzi, którzy znaleźli rozwiązanie, a nie do lekarza, który prawdopodobnie nie wyleczył ani jednej osoby z tej choroby, tylko nią zarządza. No, tak niestety to wygląda. To w ogóle nie ma sensu, nie? Bo po prostu przy, przyjmując leki, to poziom toksyczności w twoim ciele jeszcze tylko bardziej wzrasta. No to, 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 to nie ma nic wspólnego ze zdrowiem. To w ogóle, w ogóle nie, nie ma żadnego sensu. I tak te nasze społeczeństwa się, to wszystko tak kolibie. Ludzie chorują, nie łączą kropek, że to wynika z tego, w jaki sposób żyją, w jaki sposób się odżywiają. No musisz dokonać wyboru. Ja tego wyboru dokonałam, że ja chcę coś z tym zrobić, bo wiem, że mogę, że moje ciało może. I tak odzyskałam swoje życie po wprowadzeniu pewnych zmian.
Sok z młodego jęczmienia, kilka drażetek chlorelli, B dwanaście absolutnie, ponieważ jem roślinnie. No i też od czasu do czasu trochę sobie dodatkowych witamin. Teraz mamy wspaniały okres czereśniowy, więc jem przy każdej okazji, jem jako pierwsze. Obowiązkowa kąpiel słoneczna. No i tutaj przechodzę już do mojego pierwszego dużego posiłku. Jak widzicie, dodaję już siemię lniane, co, czego nie ma w fazie leczniczej, a także bardzo dużą ilość szpinaku. Upycham na maksa moje smoothie, moje ukochane mango i powstaje taka piękna, słodka zupka Shreka, którą zajadałam sobie z malinami. Na filmie nie pokazałam, ale już zrobiłam jeszcze drugie smoothie, takie w formie do picia i tam dodałam dużo ananasa. Tutaj przygotowuję naszą obiadokolację, kapustę z takim orzeszkowym tajskim sosem, z kolendrą, z nerkowcami. Ja tu gdzieś w opisie zamieszczę dokładnie składniki albo link do przepisu.
Tutaj mamy w proszku masło orzechowe, imbir, ocet ryżowy, sos sojowy, no same pyszności. To ten pyszny sos. Fajny, sprawdza się do wielu dań. Ocet jabłkowy, który pomoże trawić, zakwasi dodatkowo e, żołądek. No i takie piękne danie zjedliśmy sobie razem z mężem. Taka ilość błonnika surowego dla mnie byłaby nie do pomyślenia, gdybym nie wyleczyła swoich jelit.
Jeśli się zdecydujesz, że chcesz odzyskać zdrowie, nikt cię nie powstrzyma. Nikt. No chyba że im na to pozwolisz. Nie daj się osłabiać. Zdecyduj się, że idziesz po swoje życie, po swoje zdrowie i zrobisz wszystko, co trzeba, aby tak się właśnie stało. Bierz przykład ze mnie lub z podobnych osób, którym udało się wyleczyć, którzy po prostu coś z tym zrobili i wzięli zdrowie we własne ręce. I bardzo zależy na tym, żebyś wyzdrowiał. Naprawdę. Bo wiem, że to jest możliwe i chcę, żeby to się stało udziałem wszystkich cierpiących. Także ja mogę być dla Ciebie źródłem informacji. Już troszeczkę tych treści jest zgromadzonych na kanale, na Instagramie. Możesz to wszystko sobie pozbierać do kupy i obserwować, jak jeść, co jeść, jak to robić. Jeśli potrzebujesz szczegółów lub spersonalizowanego coachingu, zapraszam do kontaktu ze mną. Również e, posiadam wiele informacji, które gdzieś tam w, lat, w miarę swojego doświadczenia choroby udało mi się zgromadzić i chętnie się z Tobą tym podzielę. Okej, to by było na tyle. Jeśli Ty się zdecydujesz na odzyskanie swojego zdrowia, po prostu nikt Cię nie powstrzyma. Nie daj się osłabiać i idź po swoje. Ja Ci mogę w tym pomóc, ja Ci mogę dać do tego narzędzia. Jeśli to wideo Ci się podobało, to dużo więcej fajnego jeszcze nadejdzie. Pa!